Cześć, witajcie w sumie w takim vlogu z całego miesiąca. Także dowiecie się, co się u nas takiego w sumie działo mniej więcej, no i co zamierzamy w dalszym ciągu. No jak widać, zaczęłam sobie od sprzątania boksów w tym vlogu i jednocześnie miałam takiego małego, słodkiego pomocnika przy tym. Jest to nasza kotka Mafinka, która pojechała na sterylizację. No i przeszła ją bardzo dobrze. Tak naprawdę była bardzo grzeczna i wszystko przeszło bezproblemowo, co właśnie możecie zobaczyć na zdjęciach, no, że już tu była po zabiegu i już była w domku. Generalnie było wtedy tak zimno, że <laughs> uwiązy nam i ląże pozamarzały, co właśnie można zaobserwować tutaj na tym urywku.
Ciekawe, który wydupczy pierwszy. Oby nie skoczyły. Zatrzymajcie się, Deniu, stój. Prr. O, więcej sznurków. Sianko przyniesiemy, co?
W lążowniku zrobiło się nam lodowisko, ze względu na to, że te wszystkie dreny, które zrobiliśmy sobie, żeby woda nam schodziła fajnie, no to niestety schodziły do stawu naszego, który był pełny, bo były o tyle opadów, że po prostu się zapełnił i nie ściągał nam tak fajnie wody. Wzięłam również udział w dwóch webinarach. Jeden o podstawach ziół w końskiej diecie od Talar Fanpage i drugi to był z Akademii Balotate odnośnie błędów w dopasowywaniu siodeł. Również gdy pogoda nam zaczęła sprzyjać, zaczęliśmy budować wolierę dla papug, gdyż będziemy mieli papugi i robimy ją na bazie domku ogrodowego.
Generalnie cały proces budowy domku mam nagrany i będę z tego montować osobny filmik. Mam nadzieję, że dla kogoś okaże się on być przydatny.